Sztuka jest jedna. Za zdjęcie irlandzkiego ziemniaka na czarnym tle anonim, anonimowy biznesmen zapłaci fotografowi milion euro. No słuchajcie, za taką kasę to można by kupić roczny zapas ziemniaków dla całej Etiopii. No. Tytuł zdjęcia Ziemniak trzysta czterdzieści pięć. Liczba po tytule ma świadczyć, że jest to dzieło sztuki. Gdyby autor zatytułował zdjęcie tylko Ziemniak, to by go uważali za buraka. I ja się nie dziwię, że biznesmen chce pozostać anonimowy, no bo po takim czymś to nachodziliby go różni kolesiowcy z fotografiami. Panie, pan skupuje zdjęcia ziemniaków po milion? Mam dwa tysiące. Albo kup pan to zdjęcie mojej żony na tle wersalki. Helena czterdzieści siedem. A ten ziemniak, to wam powiem, no to taki sobie, no na kolana nie rzuca, taki krzywy, chropowaty, brudny. No, no nie jest to ziemniak, na którego byś się rzucił, gdybyś go zobaczył w warzywniaku. Raczej byś go tej skrzynce odsunął i sorry, kolegę obok wezmę. Do kina byś go też nie wziął. Patrzcie, patrzcie, jakiego ma fajnego ziemniaka. Nie? I posadził go obok na fotelu i delikatnie smyrał po ciemku podczas seansu. Nie, to nie tego typu ziemniak. Ale słuchajcie, jak ten kupujący się dorobił majątku, skoro skupuje zdjęcia ziemniaków po milionie? No, on, on wygląda na gościa, który dostał spadek i, i robi z niego taki zabawny użytek, ale jego spadkobiercy to muszą się niepokoić. Komu, komu cholera przypadnie zdjęcie kartofla w spadku, nie? I czyta jest, czytają ten testament. Mike dom, Susan akcję Mercedesa, Peter zdjęcie, ziemniak trzysta czterdzieści pięć. Spadek, level porażka. No tak, no i cóż my biedni możemy zrobić? Wykonać zdjęcie porów i tak chodzić, nie? No co więcej.